Halo, halo! Dzień dobry wszystkim, bardzo serdecznie witamy się w kolejnych Heroesach trzecich na naszym kanale, moi kochani. Wczajmy sobie kampanię, bo już dawno nie grałem, słuchajcie, co my teraz gramy? Co my teraz gramy? Jak się ta mapa nazywa? Przepraszam bardzo, bo już nie pamiętam. To nie było coś w stylu halo, przełom? Brzydale, dokładnie tak, przełom. Słuchajcie, dobra, oddajmy turkę na dzień dobry. Słuchajcie, najmocniej przepraszam, to jest taka informacja do wszystkich zainteresowanych kanałem, tym co się tutaj dzieje, etc. Najmocniej przepraszam za tak małą aktywność ostatnimi czasy tutaj na kanale. Ostatnimi czasy, czyli w ten weekend, który teraz mieliśmy. Prosto, słuchajcie, miałem nagrane fajne materiały na stwierdzy. Jednakże niestety twierdza nie była w stanie wejść, ponieważ OBS coś się obsrał przy twierdzy. OBS się obsrał przy twierdzy i niestety, słuchajcie, chciał nie chciał, odcinek w sobotę wszedł o godzinie 19. No i na tym się jakby skończyło, bo nie byliśmy w stanie, no bo strasznie coś zaczęło tam przycinać i nie da się już tego pliku odzyskać. On jest cały pościnany po prostu jakbyście, wiecie, jakbyście grali na dwóch FPS-ach, nie? Więc no naprawdę jest to słabe. No właśnie tak jak mówię, skapłem się dopiero po tym, jak odcinek wszedł i wy mi daliście znać, że coś jest nie halo, bo wcześniej tego kurczę, nie wiem jakim cudem, ale tego kurczę nie widziałem. Kurde, zawalczymy już z tobą? Ajajaj, no i w zamku się tutaj będziesz chciał bronić, ale to i tak nie ma nic do rekreacji, dobra, fajnie. Więc najmocniej przepraszam, nie byłem w stanie dograć nic innego. Chciałbym teraz, słuchajcie, żeby w przeciągu, no na dniach, wydaje mi się, że jutro mamy co? Jutro mamy wtorek, więc jak nie jutro, to może jakiś, to może w środę, prawda, wejdzie sobie pierwszy odcinek z twierdzy na kanał. Mam nadzieję, że to będzie fajne. Bo no tak jak mówię, no kurczę, materiały mi się podobały te z twierdzy, które miałem, no ale niestety, no niestety nie dałem rady ich opublikować, w sensie opublikowałem, ale niestety nic w nich więcej nie wyszło, więc no jest to dla mnie martwiące i smutne, ale no niestety, nic na to nie poradzę. Starałem się, ale nie dałem rady. Więc tak jak mówię, tak, pewnie, jest, zajebiście. Więc tak jak mówię, materiały z się pojawią i najmocniej was przepraszam za to, że nie udało się nam, słuchajcie, że nie udało się nam jakkolwiek czegoś w weekend tutaj zarzucić dla was, nie? Więc no, tylko tyle mam na swoje usprawiedliwienie. Mam nadzieję, że mi to gdzieś tam wybaczycie. Dobra, spowolnienie na Minotaura, całkiem nie głupie, całkiem nie głupie, wbij się w niego. Dobra, tutaj oczka już sobie chyba całkiem nieźle z wami poradzą, nie? Ładuj w niego. Dobra, fajnie.
Ładuj w niego. Dobra, git. Ty kontrataku nie ściągniesz. Ile ty masz hapsa? 50. 3, 6. Dobra, jak go dobrze rypniemy, to nic nam nie zrobi. Dobra, no nic nam nie zrobił. Troglodyt dobije chyba, nie? Ile ci hapsa zostało? 20, 45 hapsa. No troglodyt nie dobije. <laughs> Dobra, defenduj. Wbij się tu. Dobra, git. Martwiące jest to, że teraz on mi może tutaj wlecieć w oczko moje, nie? 51 hapsa. Ile ty zadajesz obrażeń? Za mało. No dobra. Trudno. Gdzie wlatujesz? W karpie. Dobra, no to było akurat do odgadnięcia, nie? Dobra. No więc tak już totalnie wracając, bez strat, dziękuję. Tak już totalnie wracając, no przepraszam was, że te odcinki się nie pojawiły. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się to nadrobić i że będziecie się świetnie bawić przy twierdzy, no bo ja się kurczę bawiłem mega dobrze, mimo że to był dopiero sam początek, nie? Dobra, może starajmy się zrobić tak, żeby teraz nie wydawać, sam cash jest do tego potrzebny, więc nice. Żeby nie wydawać siarki, bo ja będę bardzo potrzebował tej siarki, wiecie? A teraz to mamy dość spory przyrost tej siarki, bo ja widzę, że mamy magazyn zasobów w każdym chyba mieście. Chyba tak, więc całkiem przyjemny przyrost będziemy mieć tejże siarki. Zamek jak najbardziej zbuduj. <clears throat> Będzie nam brakowało chimer w tym tygodniu, ale może się jeszcze uda jakoś ogarnąć, zobaczymy. Może jakiś tutaj fajny handelek nam wejdzie w krew. To będzie bardzo fajnie. Dobra, 1500 pedeków bierz. Nie, no to ten talent magiczny jak już. Widzę, że w Heroesach trzecich jest bardzo mało przydatnych umiejętności, a szkoda. Łucznictwo mogłoby nie być takie głupie, tak szczerze mówiąc. Nie mamy dwóch całkiem fajnych strzelców. Weźmy sobie to łucznictwo. Why not? Why not? Tak, was możemy zaatakować, bo to jest expik dla nas. Siarka, cudownie. Siareczka Tarnobrzeg, fantastycznie. Ile mamy teraz przychodu siarki? Nie tu. Sytuacja królestwa, okej, fantastycznie. A mogę zacząć przyrost siarki? Dobra, bo ja tutaj mam ten, spoko, ale to mnie nie interesi. Ja muszę zobaczyć, jaki mam przychód tejże siarki. Prawym na to klikam, to nic się nie dzieje. Dobra, zaraz zobaczymy. I tak oddajemy turkę, teraz nic nie budujemy. Mamy 11. Coś tutaj biegnie do nas. Spoko, mam 17, czy mamy 5 natura, okej. To dalej za mało. Dobra, ty, Orin. Ty mi tutaj nie straszny. Kryptę sobie zaraz zrobimy. Ciebie tutaj zaraz naklepiemy. Pewnie zajmiesz mi ten zamek, ale trudno. Ty śmigaj tutaj. Okej, mamy 20. Mamy siódmy też dzień. Ojej. Dobra, buduj tę smoczą jaskinię. Ile potrzebujemy na mantykory w tym zamku?
A, tutaj tego w ogóle nie zrobimy. Dobra. Zbuduj te meduzy, spoko. I tak nam się przydadzą. Tutaj możemy mieć zaś mantykory. Nawet chimery. Bo w tym momencie nie mamy. A nie, mamy, okej, dobra. No to nie ma się co spinać w ogóle. Dobra, luzik. Mamy smoki, to jest najważniejsze. I teraz ze smokami to my jesteśmy tutaj w stanie połowę tej planszy porobić, nie? Tak, zajebiście, na to liczyłem po cichu. 64 meduzy kolejne. Fantastycznie. Zajedź tutaj. Nie mamy tutaj stajni, nie? A i nie będziemy mieć stajni. Dobra, trudno. Ale w następnej turce się powinniśmy już złapać, więc to jest luzik. Czyli tak, te miasto mamy już zrobione. Jedyne co to możemy teraz magildy rozwijać, ale na magildach może się na razie nie będziemy skupiać, bo pobudujemy po prostu w innych naszych zamkach maksymalną ilość rzeczy, maksymalną ilość wojsk, jakie możemy mieć. Dobra, tutaj też w gruncie rzeczy tu już nie mamy też nic do roboty. Dobra, to zbierajmy hajs, zaraz się będziemy tutaj musieli przejść. Zajebiście. <laughs> Zajebisty ruch. Zaraz się będziemy musieli przejść po tych naszych zamkach i zamczyskach. I tam zaraz sobie będziemy to wszystko ogarniać, nie? Dobra, jeszcze raz. Pusty zamek, więc go z chęcią sobie zajmę i od razu ciebie pobiję. Ty ewidentnie nie chcesz ze mną walczyć. Dobra, wezmę to już. Zaraz tak trzeba będzie tutaj podejść po jakieś... Tak, fantastycznie. Zaraz tak trzeba będzie podejść po jakieś uaktualnienie armii, a ja chcę zobaczyć, co daje to. Okej, a to? Wiedzę bohatera o 5. No zdecydowanie tak. Dobra. To podejdź jeszcze w tym zamku, coś możemy rekrutować. Oczka i troglodytów. Czy masz ulepszone oczka? Masz ulepszone oczka. Ale troglodytów możesz dorzucić, spoko luz. Oddaj turkę. O! Śmieciarzu, kim jesteś? Kurwa, zamek mi zajebał. 4 tury. Dobra, ci troglodyci mi niewiele zmienią, chociaż... A, masz jakiś tam portal? Nie masz tam portala. Niedobrze, bardzo niedobrze. Czy ja tu mogę coś pokombinować? No nie, nie mam jak tego pokombinować. Nic też nie mogę zbudować więcej. Spoko, spoko, spoko. Daj Magilda. <clears throat> Trójeczkę. Coś ciekawego wpadło? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Wyrekrutuj was na fulla. W gruncie rzeczy oczka też wyrekrutuj. Żeby coś było w tym zameczku na w razie W. No i śmigaj tam. 4 tury, wow. Nice. No dobra. Ty możesz iść chyba tutaj porobić kryptę. Może ci beholderzy się też do ciebie przyłączą, też zaraz zobaczymy. No martwię się, co ten na dole tutaj będzie robił. O, właśnie ten. Okej, idzie mi w ten zamek. Idzie mi w ten zamek, tak? A tu co nieco mamy, więc może lepiej byłoby sobie to co nieco wyrekrutować.
Może wykupić bohatera i żeby nie tracić tego wojska, bo sądzę, że je stracimy tutaj. Pokaż mi, co ty masz w tej armii. Niewiele, nie? Niewiele. Ale i tak, spierdzielaj. Mogłeś sobie jeszcze to zebrać po drodze. No dobra, trudno. Biegnij tutaj. Ty, złap się z nim. Dobra, mam nadzieję, że się to jakoś miniecie. Ty zrób kryptę. Bo, no właśnie. No to jest cash za free, praktycznie. Tak, fantastycznie, na to też liczyłem. 500 pedeków, spoko, nie potrzebujemy jakiegoś dużo pieniędzy teraz. Śmigaj tutaj. I w głównym zamku, moi kochani, chcę spróbować podjąć maksymalną rekrutację. 48 tysięcy i nie mamy jeszcze wszystkiego wyrekrutowanego. Ajajajajajajaj. Dobra, obserwujcie, co się tam dzieje, bo ja sobie tej kamerkę przeklikuję. Coś się zadziało? Zajął ten zamek? Nie widzę. Halo, bo nie mogę kliknąć w kamerkę na OBS. Dobra, dzień dobry, zajął zamek. Dobra, okej, niech będzie. Złap się z nim tak, w ten sposób, przekaż wszystko. Aha, bo nie mamy ulepszonych. Okej, dobra, w ten sposób to działa. No dobra, spoko, zaraz sobie was ulepszymy. Spoko, loko. Tylko ciebie tutaj naklepiamy po drodze. Ty się tu na razie chyba zetkuj. Tak będzie trzeba jakoś tę armię równo zaraz podzielić. Dobra, ty jesteś głównym, więc ty umierasz. Fantastycznie. Namiot medyka mu nawet zabiliśmy, zajebiście. Zaawansowane łucznictwo jak najbardziej. Ja mam teraz 3 strzelców w armii, więc w ogóle was możemy klepać i klepać. Dobra, 7 troglodytów, spoko. O, i mamy maksymalny poziom już na tym scenariuszu rozgarnięty, więc to też jest spoko. Podstawowy mój zamek. Tak, 7 kloca mamy. Próbuj, dobra. Oddaj turkę. O Jezu, my tu jeszcze w tych podziemach mamy tyle rzeczy do roboty, że to jest tragedia. On się zadekował w zamku, nie? Może spróbujmy to rozegrać, chociaż ja nie mam za bardzo jakiegoś takiego, wiecie, powera, żeby się tam wbić mu do tego zamku, no. To jest gdzieś tam martwiące, nie? Podleć tu. Podbijaj do przodu. Dobra, to nawet przyjemne, muszę przyznać, nawet przyjemne. Elfa, dobra. Manticora. Czy ty masz coś ciekawego? To magiczna strzała, 110 obrażenia, spoko. Błyskawica 203, o, to jest fajne. To jest bardzo fajne. Dobra, on ma dwóch strzelców. Sieknij w tego, bo będzie wkurwiając tu zaraz. Ty zwejtuj. Dobra, walisz w harpie, to jest też zrozumiałe, ładuj w nią. Okej. No i troglodyta do boju, nie?
Ładuj w niego. Dobra. Ty już sobie tutaj zdechłeś praktycznie. Spoko, już mi tutaj dużo nie narobisz. Ładuj. Git. Tutaj jakieś straty, no ale to niestety, trzeba było się z tym pogodzić. Dobra, meduzy już u niego też nie grają. Ktoś tutaj jest w stanie na mnie wyjść teraz? Nie, więc podbij tutaj. Ty, magiczna strzałka, zdecydowanie mniejszy koszt. Ładuj w niego, zajebiście. Ładuj. Dobra, sztos, podbijaj do przodu. Jeszcze nie. Ładuj. Dobra, bo teraz mamy cały ruch nasz tak naprawdę, więc spoko, możemy się w was wbijać, nie? Tak, magiczna strzałka w ciebie. Niech będzie, wbijaj się w troglodytę. Zajebiście. Padłeś, powstań, waituj. Spróbuj się go pozbyć. Zajebiście, ładuj. Zajebiście. Ile masz hapsa? 59, 2, 4 obrażeń. Dobra, ładuj się. Dobra, zajebiście. Kurwa, nie zdechł. Ale od kontrataku ze szczęściem jeszcze giniesz, więc spoko. Obrażenia na pewno mniejsze. Daj ten talent magiczny. Dobra. I tutaj mamy kolejny zamek, który musimy sobie przejąć. Spoko. Ty w tym momencie możesz podbić dokładnie tam, gdzie szedłeś. I zaraz sobie zgarniesz trochę armii jeszcze i też się tutaj poklepiesz. Dobra, ty zajdziesz jeszcze do tej krypty. A tutaj w naszym głównym zamku dalej próbujemy przeprowadzać rekrutację. Niewiele nam już brakuje. Ale z drugiej strony mamy szósty dzień. Kuźwa, kolejny jakiś palant przychodzi. Nic nie masz, facet. Potrzebujemy sobie zrobić parę takich armijek, żeby... Okej. Nie wiem jak, ale... O Jezusie, panie. No i bohater w dupę, nie? Bohater w dupę. Szkoda. No szkoda. Może nie. Dajesz tutaj. Łap wszystko. No już jesteśmy coraz bliżej, nie? Ale to dalej nam brakuje. Dlatego potrzebujemy zrobić kryptę i zebrać hajs. Zajebiście. 5000, fajnie. Piechotą nie chodzi, nie? Piechotą nie chodzi. Dobra, czy jest tu coś jeszcze ciekawego do zgarnięcia? Jest twój zamek. Ile was będzie? 42. Za tę jedną za tych 9 troglodytów to was wezmę akurat, spoko. I spróbujemy się może tędy przebić tam gdzieś z powrotem na dół do nas, żebyśmy mieli odkryty chociaż, wiecie, kolejny ten, albo może w zamek my się wbijemy, zobaczymy. Magia powietrza, jak najbardziej bierzemy. Jak najbardziej bierzemy. Dobra, a ty kolego, w sumie z tymi chimerkami, no nawet w ten sposób możesz zrobić. Pobiegaj tutaj po naszych tych zamkach i pozgarnij sobie trochę. A tutaj spróbujemy, no na zero, praktycznie na zero jesteśmy zrobieni, nie? No tak właśnie myślałem, że tutaj wejdziesz i będziesz mnie chciał tutaj straszyć czymkolwiek. Nie, na szczęście nie na początku tygodnia. O, zajebiście i też masz wbity maksymalny level, no to fajnie. No to fajnie, to oznacza tyle, że jesteśmy sobie w stanie teraz zrobić kolejnego bohatera, przekazać kolejną armię. Dobra. I przekazać kolejną armię I expić kolejnych bohaterów, nie? Więc to jest fajne. Złoto, zajebiście. Witu, witu. Dobra, spróbuj ich pobić. Dobra, nie musimy z nim walczyć, to nie. Schodzimy tutaj do podziemi. No i zajebiście. Okej. Gdzie jest ten nasz drugi bohater? On biegnie w tamtym kierunku, nie? Geon, zajebiście. No to Geon, śmigaj sobie tutaj dalej. Nie masz żadnej po drodze... Nie masz żadnego tego z 1000 expa, więc szkoda, no ale okej. 9 koła tutaj mam. Ile mam w ogóle przyrostu? Też jakoś nie za dużo, z tego co widzę, nie? Absolutnie szczerze, nie za dużo. Dobra, pooszczędzajmy trochę hajsu teraz. Dobra, wy sobie zdobądźcie nawet ten zamek. On mnie już nie boli aż tak bardzo. No tam w sumie byłem tylko po to, żeby się z wami... Żeby się z wami tam trochę przytrzymać was na górze, nie? W ten sposób. Tylko po to tam byłem. Śmigaj tutaj. Ty dalej śmigasz w tamtym kierunku. To jest git. Co tutaj masz? Nic nie masz, nie? No, jesteś śmieciarzem. Generalnie nie masz dużej armii za grosz nawet, więc naprawdę na luzaku. Idź tutaj. O, i powiem wam jeszcze lepiej. Co od razu sobie tutaj zrobimy? Bohatera. Harpie? Spoko. Odkrywanie. No nie za bardzo mnie to jara, ale podstawowa logistyka, o, to już brzmi fajnie. Tak, ulepszasz to wszystko, to łatajstwo całe, które tutaj posiadasz. Zajebiście, bierzesz to ile... O, nawet wzięłaś wszystko. I to też jest zajebiste. Dobra, mantikorka na środek. Tutaj ciebie, tutaj ciebie, tutaj ciebie, ciebie. W ten sposób? Wydaje mi się to być git układ. W ten sposób bardziej nawet. Dobra. Czy ty masz jakąś książkę czarów, co? Nie masz, więc już masz. Fajno. Dobra. I ty możesz jeszcze... O, tutaj mam jeszcze gniazda harpii. Jezu, mam tutaj tyle rzeczy, których nie zgarnęliśmy wcześniej. Dobra. Ciebie sobie pobijesz, to jest spoko. Wbijaj tutaj. Ojej, tu mamy jeszcze wciul, wciul, wciul rzeczy. Wciul rzeczy do zgarnięcia, nie? Dobra, ulepszmy sobie oczka na dzień dobry. Bo zaraz te armię i tak będziemy potrzebowali tutaj poulepszać. Dobra, to ty się wstrzymasz na razie w tym zamku. Ty śmigaj sobie tam dalej do niego. Zaraz zobaczymy, ile tutaj będziemy w stanie porobić, nie? Tak, oddajmy Turkę. Tamten się na razie zadekuje w zamku i to też jest spoko. No tutaj dalej coś biegacie, szmaciarze, ale no na niewiele się wam to zda, nie? Na niewiele się wam to zda. Dobra, śmigaj tutaj. Ty. Tak, zaatakuj ich, bo to będzie dla ciebie fajny expik. Inteligencja to nie, zaawansowana logistyka już jak najbardziej. Dajesz tutaj, spoko. Tak, zaatakuj ich, spoko. Dajesz budki, dajesz to, dajesz to. 1000 expa jak najbardziej przyda ci się.
W gruncie rzeczy te magę ognia możesz wziąć, nie? Będziesz troszeczkę tam gdzieś tam tymi czarami się posługiwać i chyba mamy w tym momencie już całą mapę odkrytą, w sensie mamy wszystko, co mogliśmy mieć. Tu jeszcze coś się zablokowało pewnie przy jakimś tygodniu, więc też na luzaczku. Tak. Próbujemy tutaj coś rekrutować? Może nie, może zanim się tutaj spróbujemy wyrekrutować, to daj jeszcze to. Nie ciebie, tylko chcę ciebie. Mamy teraz w miarę korzystny chyba kurs wymiany. Taki w miarę korzystny kurs wymiany. Powiedzmy sobie szczerze, w miarę. Trochę tego cashu sobie połapiemy, spoko, bo potrzebujemy się tutaj zacząć ulepszać, słuchajcie. Przede wszystkim tak, ciebie potrzebujemy ulepszyć. Ciebie możemy już na maksa wykupić. Ciebie też możemy już się postarać na maksa wykupić. No i mamy ciebie też na maksa wykupionego i to też jest fajne. Chodź tutaj do tego Geona. Niech ci Geon przekaże... Na odwrót, niech ci ten chłop przekaże wszystko, co tutaj ma. Spoko, spoko, spoko. Jedną chimerkę też sobie złapiesz. Dobra. Ty na środek, ty gdzieś tutaj, ty gdzieś tutaj. Dobra, w ten sposób może być. Ale ty nie będziesz w stanie tych smoków teraz porobić, nie? No nie będziesz w stanie, ale będziesz w stanie tam się przejść i to też jest fajne. Przy okazji jakieś klienty zgarniemy. Aha. Dobra, bo tam było te parę tych parę główienek, nie? No i widzę, że one dały radę się obronić. No dobra, zajebiście, niech będzie. Niech będzie w takim razie. Ty jesteś ulepszony, spoko. No, to jest, słuchajcie, naprawdę porządna armia. Gdzie jest ta bohaterka druga? Ty. Oj, ty już masz naprawdę przyjemny ruch, nie? I to już jest naprawdę przyjemny ruch. Dajesz. Daj jej armię, jaką posiadasz. I przy okazji dawaj artefakty, jakie posiadasz. I daj jej armię, jaką posiadasz. No i zajebiście. Ty się już Jagear Majsta. O, ty się nawet przebiegniesz po tych rzeczach. Dobra, to jest git. Ty. Wbijaj tutaj. Odłóż ich do zamku. Smocza jaskinia. Dobra, z tym nie ma co czekać. Słuchajcie, jak nas na to stać, to musimy to robić, nie? Jak nas na to stać, to musimy to robić. Szkoda, że tego wcześniej nie zgarnęliśmy. Myśmy mieli trochę większy przychód tego surowca, no ale trudno. A to jest zawsze, wiecie, pierdolniczki są do sprzedaży zajebiste, nie? Dobra, bo ty mi chcesz tutaj, widzę, się wbić. A mnie to niezbyt jara, że ty się chcesz tutaj wbić. Dobra, zgarnij was. Zgarnij oczka, no, bo oczek, kurde, czemu ja tego przed chwilą nie zgarnąłem? To jest głupie, nie? Że ja tego nie zrobiłem. Dobra, to jest jeszcze nasze, jeszcze nasze. A, ale my tutaj mamy tyle armii, że ja sądzę, że się na luzaczku wybronimy. Czym ty do nas idziesz, panie kolego? Coś tam nawet masz. Ja widzę, że ten zamek jest bardzo często narażony na twoje ataki, więc postarajmy się... Ciebie, już się gubię w tych bohaterach, nie? Więc postarajmy się może przejść w tym kierunku, żeby on też tak łatwo sobie tam nie był w stanie powbijać w nas, nie? I poodblokowujmy tutaj, nie? Tak, poodblokowujmy tutaj wszystko, co jest do zdobycia, bo potrzebujemy mieć też wszędzie przechód po prostu, znaczy przejście, nie? Między wszystkimi tymi rzeczami. Tak, zgodzisz się, zajebiście. Za troglodytę jak najbardziej. Troglodytę mogę poświęcić sobie za was. Dobra. Po to też się będę musiał przejść, ale to na spokojnie, na luzaczku. I spróbujmy coś w tym zameczku teraz jeszcze wybudować. A, nie stać nas, bo tam zrobiliśmy rekrutację. Dobra, to na luzaczku, nie?
No, tutaj nic nie jesteś w stanie zrobić, chłopie. Z czym do ludzi, nie? Z czym do ludzi? Czy ty masz tam portal? Nie masz tam portalu. Okej. Spróbuj przyjść tędy, żeby on cię po prostu tam nie zaatakował, żebyś ty tam nic nie stracił przypadkiem, żebym ciebie nie stracił. Tak, zaatakuję. Zajebiście. Podstawowy magia ziemi, zajebiście. To ty sobie tutaj trochę będziesz w stanie poczarować, nie? Dobra. Ty już tam idziesz w jego kierunku, więc też na luzaczku. Ty podbijaj tutaj. No, wybudujmy te chimerki lepsze. Teraz tak, może inaczej zróbmy. Po pierwsze, ciebie jesteśmy w stanie dorzucić. Ciebie, jednego smoczka jestem w stanie? Jestem w stanie, 2,5 koła, okej. Tak, ulepszone, pewnie, że tak. A, bo jeszcze mamy tej chimery do ulepszenia, okej, no to nie kapłem się. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Się wstrzymaj na razie jeszcze tutaj jeden dzień sobie poczekaj tutaj na dole. No, wydaje mi się, że jak my sobie tak... Kurwa mać. Że jak my sobie tak zrobimy tę armię tutaj, to naprawdę będzie fajnie i sympatycznie, nie? Jak się uda tutaj to wszystko tak poogarniać. Żeby już na dole było tych paru bohaterów i oni niech sobie tutaj po prostu siedzą i tyle. A u góry tam już zaczniemy, wiecie, robić rozpierdol za przeproszeniem, więc na tym się tutaj może na ten moment skupmy, bo to też jest mega potrzebne, nie? Ulepszone harpie gniazda jak najbardziej. Teraz tak, zacznijmy od oczek i od tych trzech mantykor na chimerki, spoko. Tak o, kuźwa. Coś mi się tu nie klika nic, nie? Dobra, spróbujemy? Może spróbujmy pójść na smoki, co? Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie to porobić. Okej. Coś nie coś jeszcze mogłem tam wyrekrutować, nie? Ale na luzaczku. Dobra, jestem ciekaw, czy ten smok mi padnie. Dobra, złejtuj. Ty masz jakieś czary? Tak, ty masz czary, ale to i tak na nie nie zadziałają. A może dać kamienną skórę na przykład na chimerkę, nie? Ile masz hapsa? Mało. Dobra, złejtuj. Zaatakuj go. Dobra, ile mam Minotaur? 46 hapsa. Złejtuj. Sieknij go. Dobra, nieźle. Sieknij go. Dobra, nieźle. Tu jest dwójka, tu jest dwójka. Ile masz życia? 67. 114. Dobra, ładuj się w tego. Bo tutaj zabijesz na pewno jednego i to jest dobre. Manticora tutaj teraz dobija tego drugiego. Dobra. 40-50 zadaje. Dobra, ale nie zabijesz. Kurwa, zabił? Myślałem, że my zabijemy chociaż jednego. O Jezu, ale to zjebałem, no dobra. Dobra, no to już nie będę tego wczytywał, jesteśmy smoka w dupę niestety. Ojej, fatalnie, no fatalnie. Szkoda tego smoka, nie? Smocza grota. Czerwone smoki, ile? 3. Spróbujmy. Ja nie mam teraz mocnej armii, wiecie o co chodzi, ale mimo wszystko. Aha, no tak, smok, zapomniałem. Dobra, kamienną skórę daj na niego. Czy wolimy wlecieć na dzień dobry?
Wlatuj. Dobra, padło tyle, ile wcześniej. To w gruncie rzeczy już większego sensu nie ma. Dobra, waituj, ładuj. To jeszcze go teraz nie zabijemy, to będzie w ogóle przypał, nie? Dobra, zabijamy. Czyli takie same straty zrobiłem. No okej, niech będzie. Podstawowe łucznictwo jak najbardziej. No ale słuchajcie, mamy zamian smoka, nie? Także to też jest przyjemne. Czerwone smoki tutaj tego bronią. No dobra. Niezbyt fajnie, ale okej. Niech sobie bronią. Niech sobie bronią. Dobra, ty idź teraz odzyskaj nasz zamek, bo przyda nam się zamek. Nie powiem, że nie. Dobra, niech będzie. Ja nie wiem, czy ja powinienem brać tak te wszystkie straty, no ale... Szczul. No, mogą się przydać. Mogą się przydać jak najbardziej. Oj, tutaj mamy jeszcze siedlisko meduz. Zajebiście. Czemu ja tego też wcześniej nie zgarnąłem? No nic, trudno. Mamy smoczki, spoko. Mamy mantykory. Weźmy je sobie od razu, co? Bo w sumie zapomniałem o tym, że je tutaj mamy. No niestety tutaj nie mamy tych karawan, nie? I tutaj mnie właśnie boli fakt braku tych karawan. Przez to, że nie mamy tutaj czegoś takiego jak, nie wiem, jakiś... Nie, nie mamy tutaj takich rzeczy. O, to by było przydatne, nie? Musicie przyznać, że to by było przydatne. Dobra, w sumie ta Akademia Wojniczych też nie jest potrzebna. Zróbmy w ten sposób. Jeszcze zrekrutujmy ile wlezie. Ciebie, spoko. Przerzućmy sobie trochę tej armii. Poustawiajmy ją trochę. No, w ten sposób możemy stać, dobra. No i ty sobie tutaj stój po prostu, nie? Bo do większych rzeczy cię nie potrzebujemy na ten moment. A jednak fajnie, żebyś tutaj był, nie? Ty tutaj się dalej kręci przy tym zamku, spoko, na luzaczku. Jakby wydaje mi się, że tutaj ten scenariusz to już będzie tylko polegał na tym, że ja sobie tutaj będę powoli, powoli zbierał jednostki na dole. Też chyba nie za bardzo będziemy się tutaj srać jakoś bardzo już o... Okej. Też nie za bardzo się tutaj będziemy chyba srać już o jakiekolwiek, wiecie, akcje tego bohatera, w sensie przeciwnika naszego. Mamy jeszcze kopalnię złota, więc już teraz przychód naprawdę będziemy mieć, wydaje mi się, sensowny. I to jest fajne, to jest bardzo fajne. Spróbujmy wszystko już rekrutować. No, niewiele nam tutaj brakuje. Mamy już smoki, słuchajcie, więc to też jest dobre. Spoko, na luzaczku. Wydaje mi się, że w tym momencie możemy sobie, słuchajcie, zakończyć odcinek, więc ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. No i zapraszam was już jutro na Heroesy trzecie, no i zapraszam was też niedługo już na twierdzę. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć, na razie.